Cześć, witajcie, Łukasz Rybski, portal Polonia tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Witajcie na podsumowaniu dwóch spotkań naszych żużlowców. Pierwsze z P S Ż-em Poznań, drugie na własnym torze z ROW-em Rybnik. Coś tutaj mi światło za bardzo świeci, o, jest nieco lepiej. Dobrze, przejdźmy może, najpierw zacznijmy od spotkania z P S Ż-em Poznań. Powiem szczerze, dawno mnie tutaj nie było. Obowiązki, praca, ale też nie oszukujmy się, Polonia długo nie jeździła, tak? Poza tym mecze skrócone z Stalą Rzeszów, z Wybrzeżem Gdańsk, no ale wracamy do, do normalności i zaczynamy. Przede wszystkim spotkanie z P S Ż-em Poznań. Jadąc na mecz do Poznania, przy okazji oczywiście spraw zawodowych, które tam załatwiłem na miejscu, byłem pełen optymizmu. Udało się jeszcze przed meczem podejść na grób Edmunda Szyca, który jest pochowany na cmentarzu junikowskim w Poznaniu. Udało się oddać hołd, pomodlić, zobaczyć, gdzie, gdzie on leży. Także szacunek dla Edmunda Szyca, założyciela Polonii. A następnie udałem się już na stadion na Golęcin. Atmosfera wspaniała, jak zwykle wśród bydgoskiej widowni. Dużo żartów, śmiechu. No i w takim, w takim oto otoczeniu przyszło nam oglądać zawody. Pierwszy bieg, wyjście spod taśmy, pięć jeden Polonia, co czegoś chcieć więcej. No niestety. To był już pierwszy bieg, zwiastował, że będzie ciekawie, w zasadzie ciężko dla Polonii. Odejście od krawężnika Kaja Huckenbecka i zamiast pięć jeden robi się cztery dwa. Drugi bieg, juniorzy, moment startowy wychodzą na pięć jeden, po czym w pierwszym łuku błąd techniczny, rywale wyprzedzają i gdyby nie defekt juniora, juniora mm, poznańskiego, byśmy nie, byśmy ten, tego biegu nawet nie zremisowali, byłaby porażka. Ciężko mi było oglądać ten mecz, było widać, że nasi żużlowcy mają problem z pierwszym łukiem. Ten pierwszy łuk był kwadratowy, można powiedzieć. To się dziwnie wyłamywało. Jak, jak w tym, w tym łuku, gdy się popełniło błąd, no to się to traciło się po prostu prędkość. Także to tor dla y, zawodników technicznych. Zdziwił mnie słaby występ Buszkiewicza, który miał okazję jeździć na tym torze, no niestety, czasami też tak bywa. Natomiast poznaniacy spasowali się w stu procentach, kapitalny występ Ryana Douglasa, nikt o tym nie, nie pomyślałby, tak, że, że Ryan Douglas może odjechać tak wspaniałe zawody, nie tylko zresztą z Bydgoszczą, ale również z Rzeszowem trzy dni później, dwa dni później, <laughs> no oczywiście to piątek, a to niedziela.
No nikt by się nie spodziewał, że to Ryan Douglas będzie tym kołem zamachowym i może fajnie, że tak się dzieje. Na pewno ta liga, na pewno ta liga nabiera kolorytu. Natomiast nie fajnie, że Polonia przegrała. Można było wyczuć też taką po meczu atmosferę w obozie bydgoskim. Nic się nie stało, przegraliśmy. Tak jakby ten mecz, ten mecz miał otoczkę sparingu. O tak, tak, takie odnieśliśmy wrażenie na trybunach. Natomiast nie, nie, ja na pewno nie, nie odmówię Polonicom woli walki, chęci zwycięstwa, bo tak nie można. Natomiast myślę, że to nie był mecz, gdzie ta adrenalina była na najwyższym poziomie. Podejście do spotkania w Rybniku, yy, przepraszam, w Poznaniu, a, w, a spotkania u siebie z Rybnikiem, no to czuć było w, w, pod skórą, że to są dwa różne, dwa różne nastawienia. No ale dobrze, przejdźmy do ocen. Polonia, Kai Huckenbeck jeden punkt, jeden punkt w, tak naprawdę w jednym biegu, w drugim jechał. I teraz nie wiem, bo z perspektywy wejścia w drugi wiraż, tam gdzie siedzieliśmy z sympatykami Polonii Bydgoszcz, ja to widziałem tak, że Kai Huckenbeck albo wjechał w dziurę i się ratował, żeby nie wpaść w Tima Sorensena, albo też go pociągnęło i zahaczył tego Tima Sorensena i przez to zrobił bączka, upadł na bark niestety. No i nie pojechał już więcej. Ja wpisałem Kajowi dwójkę w skali jeden sześć, Kaj dwa. No, błąd techniczny, Kaj nie miał startów, zostawał ze startu też ten błąd w pierwszym biegu. No nie było Kaja, także dwa. Tim Sorensen siedem punktów, ocena dobra na cztery. Tak naprawdę Tima nie, nie mamy co, swoje zrobił, tak? dwa dwa jeden dwa. To, że nie ma, nie można mieć do niego pretensji. Tim też był szybki na dystansie w Poznaniu. Były sytuacje, gdzie gonił bodajże Łoktajewa. Natomiast mówię, przy wejściu w drugi łuk, w pierwszy łuk, przepraszam, drugiego okrążenia już, już tracił, tracił tą, tą prędkość. No niestety. Mateusz Szczepaniak osiem plus dwa. Oceniłem go na cztery, ale tak naprawdę Mateusz Szczepaniak powinien dostać po uszach za, za sytuację w biegu trzynastym, gdzie jadą, jadą poloniści na pięć jeden. No i był wolniejszy, to trzeba przyznać, był wolniejszy od Ryana Douglasa. O ile na trzecim okrążeniu jeszcze odbił pozycję, którą stracił na pierwszym łuku, typowe nożyce tam poszły. Ryana Douglasa wszedł mu bardzo blisko w krawężnik, no i go odrzuciło. Szczepan skontrował, wyszedł na, odzyskał drugie miejsce. Natomiast to samo zrobił w, na czwartym okrążeniu. Tego nie jestem w stanie pojąć. No. Jesteś wolniejszy, wiesz, że już raz ci wszedł, to przypilnuj tego. Natomiast drugi łuk ładnie pilnował. Taki kamyczek do ogródka Mateusza Szczepaniaka. Mateusz Szczepaniak ocena cztery.
Andreas Lyager, dwanaście plus jeden w sześciu startach. Andreas Lyager, myślę, jako jedyny mm, pojechał powiedzmy na swoim poziomie, tak? dwanaście plus jeden w sześciu, powyżej dwóch średnia wyjazdowa. Jak na Liagera myślę, że dobry występ, ocena cztery plus. Dlaczego nie pięć? pięć, jakbyśmy wygrali, to by dostał, albo pojechał kapitalnie, to, to by dostał pięć. Krzysztof Buczkowski dziesięć plus dwa w sześciu, ocena cztery, z bonusami średnia dwa zero. Krzysztof Buczkowski przyjechał czwarty w swoim pierwszym starcie, no i tutaj też niestety kamyczek do, ogród, do ogródka. Najsłabszy mecz Buczka jak dotąd w, w tym sezonie. Widać było, że też znaczy wygrywał biegi później, ale no, nie był to ten Buczkowski znany ze sportowej, czy chociażby z ostatnich spotkań w Rzeszowie, czy w Gdańsku. Także Krzysztof Buczkowski ocena czwórka. Franciszek Karczewski jeden plus jeden w dwóch startach. Ciężko powiedzieć cokolwiek o Franciszku Karczewskim. Mówię, gdyby nie defekt w pierwszym starcie juniora, juniora poznańskiego, tam by było zero. Także Franek Karczewski ocena dwa. No dobra, może nie dwa, ale niech będzie trzy minus. Bezbarwny. Następnie Oliwier Buszkiewicz. Oliwier Buszkiewicz trzy punkty w czterech startach, ocena trzy. Spodziewałem się więcej po Oliwierze, który zresztą jeździł tam dwa lata temu. Zna ten tor, wydawać by się mogło, że jest faworytem biegu juniorskiego i powinien parę punktów na żużlowcach, na juniorach zespołu gospodarzy przywieźć. Tak się niestety nie stało. Także Oliwier Buszkiewicz trzy. Raz na tor wyjechał Franciszek Majewski. Był szybki, ale widać było, że nieznajomość toru. Na przeciwległej prostej, chyba bodajże to było pierwsze okrążenie, musiał hamować. Wyjechał wręcz prostym motocyklem w łuk, żeby nie wjechać w plecy zawodnika, gospodarz, zawodnikowi gospodarzy. No i tak naprawdę w tym biegu już było po, po herbacie, mówiąc kolokwialnie. Także Franek Majewski jeden start, no na dwa go oceniłem. Jakie były plusy tego meczu? Tak naprawdę plusów, ja plusów za dużo nie zauważyłem. No, przede wszystkim może jeżeli już to postawa Andreasa Liagera, który ustabilizował formę, i Tima Sorensena, który nie było wpadek na U dwadzieścia cztery, najlepszy U dwadzieścia cztery w tej lidze, także kontrakt to strzał w dziesiątkę tak naprawdę zakontraktowanie Tima Sorensena. I to są te dwa plusy. I też to, że, że Kajowi się nic nie stało. Nie oszukujmy się, upadek nie wyglądał źle, ale Kaja, Kaj zatańczył, wystrzelił go z siodełka i ja się obawiałem, że może pójść obręcz barkowa, obojczyk. No ale na szczęście się wykurował.
Polonia. Dobrze. Z minusów, z minusów starty, panowie, starty, starty, raz, raz jeszcze starty. W Rzeszowie było to samo. Wygrali, wygrywaliśmy biegi na dystansie w pięknej walce. Aż mi się przypomniały lata dziewięćdziesiąte. Natomiast startów nie było, a jeżeli były starty, to źle rozgrywany pierwszy łuk. Wpuszczanie zawodników, gospodarzy pod, pod siebie, pod, pod łokieć. No i to te rzeczy do poprawy, a także liderzy. No liderzy nie pojechali w tym meczu. Na plus u gospodarzy Ryan Douglas. Nie sądziłem, że on pojedzie w dobre zawody. No i też Grzelak. Młody Kasper Grzelak osiem punktów bodajże zdobył. Także chapeau bas. No i no właśnie juniorzy zadecydowali. Juniorzy, ale też postawa liderów. W zasadzie cała, cała drużyna pojechała słabo tego dnia. No ale dobrze, zamknijmy Poznań. Prawdopodobnie to zwycięstwo daje Poznaniowi utrzymanie w lidze. Szczerze mówiąc, chciałbym, żeby spadł Wybrzeże Gdańsk i obyśmy się z tym klubem pożegnali na wiele lat. Dobrze, przejdźmy do spotkania Polonia Bydgoszcz R O W Rybnik, który odbył się w minioną niedzielę na stadionie imieniem Marszałka Józefa Piłsudskiego w Bydgoszczy. Hit. Miał być hit, a był, były baty, był klaps, solidny klaps. Zespół śląski dostał od polonistów. Pozbawiony Brady'ego Kurtza, tam była Z Z K, no ale właśnie. Czy Brady Kurtz, no podejrzewam, że nie byłoby takiego wyniku. Mogło być dziesięć, maksymalnie moim zdaniem dziesięć więcej, czterdzieści punktów raczej by Rybnik nie zdobył, natomiast teraz to jest wróżenie z fusów, takich rzeczy nie chcę robić, co by było gdyby, to równie dobrze Polonia Bydgoszcz może powiedzieć, co by było gdyby w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Tomasz Gollob i Piotr Protasiewicz nie doznali kontuzji w feralnym finale Złotego Kasku na torze we Wrocławiu. Pra- prawdopodobnie Polonia na pewno byłaby w finale, bo przegrała tamten mecz. Wygrała, przepraszam, pierwszy półfinał we Wrocławiu właśnie pięćdziesiąt do czterdziestu. Także rewanż w Bydgoszczy byłby formalnością. No i w finale co prawdopodobnie Ludwik Polonia Piła, mecz na styku, ale faworytem była nasza Jutrzenka. No i tak można gdybać, można gdybać, dlatego niech, niech pan Mrozek nie gdyba, nie gdybie, co by było, gdyby był Brady Kurtz, bo, bo facet jest żenujący po prostu. Tak samo jak ten pseudo-trener kadry Marek Cieślak. Go wielokrotnie Tomek Gollob mu ratował tyłek i taki z niego trener. No nieważne, uniosłem się, ale nie mogę tych Ślązaków słuchać już.
Gdzie on był w zeszłym roku, jak Falubaz mógł zatrzymać w pierwszej lidze? Gianfranco Psranko. Nieważne. Oceńmy mecz Polonii. Polonia, no powiem szczerze, do biegu numer siedem bodajże. Tak, do biegu numer siedem Polonia prowadziła dwadzieścia szesnaście. Niestety byłem w szoku negatywnym, że Polonia w połowie zawodów prowadzi tylko czterema punktami. No ale wtedy Krzysztof Buczkowski, Tim Sørensen i spółka wrzucili drugi, później trzeci, czwarty i szósty bieg. I skończyło się sześćdziesiąt jeden dwadzieścia dziewięć. Poloniści od biegu siódmego wygrali osiem razy i raz był, przepraszam, wygrali raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak, osiem razy i raz był remis. Od dwadzieścia szesnaście do sześćdziesiąt jeden dwadzieścia dziewięć. Czyli Polonia wygrała ten, ten fragment czterdzieści jeden do trzynastu. Pięknie. Tak można żyć. Przede wszystkim równa forma całego zespołu. Ale przejdźmy do ocen poszczególnych zawodników i punktacji. Kai Huckenbeck osiem plus dwa w czterech startach. Kajowi daje cztery z plusem. No, Kai był tak naprawdę, jego akcja z biegu jedenastego palce lizać. Ale tej akcji by nie było, gdyby nie Tim Sørensen. Tych punktów by nie było, gdyby nie Tim Sørensen. Do Kaja mam jeden... Kaj mnie martwi w jednym aspekcie, mianowicie starty. Kai Huckenbeck to jest walczka na dystansie, ale są tory, właśnie Poznań, który przed chwileczką omawialiśmy, są tory, które wymagają niestety, ale dobrych startów. Jeżeli ich nie będzie, to Polonia może mieć problemy, w tym Kai. Także Kai, starty do poprawy. Ocena cztery plus. Andreas Lyager w pięciu startach dziewięć i dwa bonusy. Wszystko fajnie, pięknie, tylko ta śliwka w biegu piętnastym niepotrzebna. No, ja, daję, ja dałem pięć minus Andreasowi Lyagerowi. Dlaczego Andreas Lyager po takim marazmie w środku, w środku sezonu, można powiedzieć, nie w środku sezonu, tylko tak w maju, yy, Andreas punktuje w okolicach z bonusami, robi dwucyfrówki i co najważniejsze, jest równy w tym. Nie ma tak, że jest dziesięć i później pięć, jest dwanaście i trzy na przykład, nie. Andreas jest równy, co widać też w lidze duńskiej. Podpisał również kontrakt z Rospigarną w lidze szwedzkiej i to procentuje. Także cieszę się, że Andreas pojechał takie zawody. Mówię, szkoda tego punktu, chociażby w biegu piętnastym, żeby ten jeden punkt mógł dowieść. No. Trochę, trochę, trochę niepotrzebna porażka z Jamrogiem, którego nie poważam jako poważnego żużlowca.
Jamróg nigdy się nie sprawdził na, na poziomie Ekstraligi. Jest dobrym rzemieślnikiem na poziomie pierwszej ligi, a pseudoeksperci próbowali z niego zrobić następcę Golloba. Może nie Golloba, ale pamiętam, jak były, jak Jamróg rozpoczynał karierę, startował w Unii Tarnów, to były zachwyty, wychwalanie pod niebiosa. Na szczęście, na szczęście nie był dzisiaj, dzisiaj nie był w niedzielę groźny dla nas. Mateusz Szczepaniak, jedenaście plus dwa. Tak naprawdę Szczepaniak zrobił swoje. Może nie był zbyt błyskotliwy jak Sørensen, Buczkowski, Jager czy wspomniany Huckenbeck. Natomiast y, zrobił swoje jak na kapitana przystało, cena bardzo dobra, pięć. Tim Sørensen, dwanaście punktów. Tim Sørensen, jedyna wpadka w pierwszym starcie. W biegu, w trzecim biegu przegrał z Walaskiem, Bledernem i Buczkowskim. Znaczy Buczkowskim, Bledernem i Walaskiem, tak powinienem powiedzieć. No a później już same trójki do końca. W tym ta kapitalna z biegu jedenastego, gdzie przytrzymał krawężnik, blokując dwóch zawodników zespołu gości, co umożliwiło Kajowi Huckenbeckowi obranie ścieżki tuż przy płocie i objechanie dwóch zawodników rybnickiego rowu. pięć jeden na mecie, szał na trybunach i tak ma być. Brawo, brawo team. pięć oczywiście. Krzysztof Buczkowski, czternaście. Buczek tylko w pierwszym swoim, przepraszam, w drugim starcie przegrał w biegu szóstym z Tangate'em. Przegrał bieg cztery dwa. Potem niełapany tak naprawdę. Rakieta do bandy i Buczka nie tyle oglądali. I dałem mu sześć minus. Dlaczego? Gdyby zrobił piętnaście, miał sześć. Ręce same składają się do klasków. Lider z prawdziwego zdarzenia. Także szacunek, czapki z głów. Oliwier Buszkiewicz trzy plus jeden. Bodajże w czterech startach już sprawdzam. Nie, przepraszam, trzy plus jeden to jest trzy plus jeden razem, czyli cztery punkty dopłatne. Oliwier Buszkiewicz trzy plus jeden. Szkoda tego biegu juniorskiego, gdzie, gdzie dał się ograć Trześniewskiemu. No, liczyłem na pięć jeden. To jest taki, taki mały może kamyk do ogródka, no ale okej, bydgoscy juniorzy punktują. Także Buszkiewicza na cztery oceniłem. Franciszek Karczewski trzy plus jeden. Zwycięstwo w biegu juniorskim, dawno niewidziane. Franek, mam nadzieję, że to go troszeczkę odbuduje psychicznie, więcej luzu nabierze chłopak. Również ocena dobra, Franek Karczewski.
Dobrze, przejdźmy może do plusów. Plusy seniorzy. Seniorzy. To, tak jak seniorzy zawalili mecz i liderzy przede wszystkim źle pojechali w Poznaniu, tak tutaj seniorami Polonia Bydgoszcz stoi. To, czego nie mieliśmy w zeszłym roku, czyli nie mieliśmy seniorów, mieliśmy kapitalnego Wiktora Przyjemskiego. Tak teraz mamy seniorów. I to jest podstawa. Mamy piątkę seniorów, która punktuje. Plusy. Ja wiem, że to nawiążę teraz do tych seniorów, ale chciałbym szczególnie wyróżnić trzy osoby. Krzysztof Buczkowski, lider z prawdziwego zdarzenia. To jest zawodnik na biegi piętnaste. To jest zawodnik na rezerwy taktyczne. Może mieć słabszy dzień jak w Poznaniu, ale tak naprawdę on cały czas jest tym naszym liderem. I myśląc o awansie do Ekstraligi, musimy mieć takiego lidera. W zeszłym roku Falubaz miał Pawlickiego, my dzisiaj mamy Buczkowskiego. Także jeszcze raz szacunek, nisko się kłaniam. Drugim zawodnikiem, którego chcę wyróżnić, wyróżnić jest Andras Ljager. To, co przed chwileczką mówiłem, Ljager jest równy. Po meczu z Łodzią były pretensje do Andrasa, że jest wolny, że przy, przegrywa, traci pozycję na trasie. Akurat starty miał dobre. Tak teraz kolejne spotkanie z rzędu, gdzie ten Jager naprawdę jest, jest przede wszystkim waleczny, jest skuteczny i jedzie, jedzie równo. Postawa Jagera będzie na pewno języczkiem uwagi w walce Ekstraligę. Trzecim, ostatnim żużlowcem, junior, seniorem, którego chcę wyróżnić, jest Tim Sørensen. Najlepszy U dwadzieścia cztery w lidze. No to, co robi Tim na sportowej, to jest, to jest show, po prostu show. I oby, i oby tak Tim do końca. Z plusów tor, tor Polonii z plusów. To, co zrobili poloniści, to czterdzieści jeden trzynaście z Rybnikiem, z Rowem, z Tangate'em, z Jamrogiem, z Walaskiem, z tymi Bedernami wszystkimi niemieckimi. No to, to starka, starli ich na proch. Kurczę, no Rybnik się nie mógł połapać co i jak. Cieszy, naprawdę cieszy. Jak taki tor będzie do końca sezonu, no to Polonia, nikt tutaj czterdziestu punktów nie zdobędzie. Mogę, mogę to gwarantować. Dobrze, a jakie minusy? Starty. Przede wszystkim starty. Te starty już chyba zawsze będziemy mieli słabe. No ale okej, panowie, jest nad czym trenować, bo to co mówię, w Bydgoszczy odrobimy. Na kopnym torze jak w Rzeszowie odrobimy, ale nie odrobimy tego na betonie w Poznaniu. Także starty też powinny być w Polonii do, do, doprecyzowane.
Yy, strata miejsc na dystansie jako minus. No, zdarzyło się przy, też w pierwszym biegu. W pierwszym biegu Kai Huckenbeck bodajże stracił pozycję. No, no trochę boli, to trochę boli te straty pozycji. No, musimy troszeczkę, tym bardziej własnym torze, o to zadbać. Jak jedziemy na pięć jeden, na cztery dwa, żeby nie dawać się wyprzedzać. No i yy, połowa meczu na styk. Tak sobie zapisałem. Właśnie przy, przy braku Brady'ego Kurtza, lidera Rybniczan, wynik dwadzieścia szesnaście po sześciu biegach mógł troszeczkę denerwować kibiców, ale także sztab szkoleniowy. No ale to jest żużel, to jest sport, także wiadomo, chcielibyśmy, żeby poloniści od pierwszego do ostatniego biegu wygrywali pięć jeden i każdy mecz kończyli najlepiej siedemdziesiąt pięć piętnaście. Tak się nie da. No ale jeżeli już coś się rzuciło w oczy, no to też tak troszeczkę, że tak powiem, zaspaliśmy z, z budowaniem przewagi. Na szczęście to się wszystko poukładało. Dobrze, to by było na tyle. Słuchajcie, następny mecz Polonia Bydgoszcz jedzie w Ostrowie z miejscową T Z Ostrowią. Mecz odbędzie się w najbliższą niedzielę. W najbliższą niedzielę? Tak, w najbliższą niedzielę poloniści jadą. I co? W, mecz, w dzień meczu Polska-Holandia na Euro. Myślę, że bydgoscy kibice będą wiedzieli, co zrobić. A teraz są aplikacje, także na stadionie w Ostrowie można będzie sobie odpalić jakąś apkę, internet i, i śledzić mecz Polaków na Euro. Ale to jeszcze zapowiedź, porównanie szans Polonii Ostrowa będzie w osobnym filmiku. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam naszych partnerów. Jest to Speedway Manager, prawdopodobnie najlepszy menadżer żużlowy online na świecie. Forza Polonia, oby do Ekstraligi. Pozdrawiam, Łukasz Rybski. Czytajcie nas, słuchajcie, oglądajcie na w w w kropka p tysiąc dziewięćset dwadzieścia kropka p l i media społecznościowe Polonia tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Czołem.